Pani Weroniko, znajdujemy się w wyjątkowym miejscu na planie Tańca z Gwiazdami. Jubileuszowy odcinek, dzisiaj mnóstwo gwiazd, mnóstwo emocji. Jakie pani towarzyszą emocje w tym dniu?
Jestem przeszczęśliwa, że mogę zobaczyć znajome twarze, mało tego, tych tancerzy, których pamiętam jeszcze z naszych czasów, a to było naprawdę dawno.
Mm.
Oni są tak samo piękni, tak samo młodzi i tak samo w formie. To bardzo cieszy i napawa nadzieją, bo moje ostatnio prace, zajętości, fundacje, to co się dzieje na świecie, troszkę mnie odciąga od radości na co dzień. Więc naprawdę każda chwila tego typu to jest dla mnie po prostu miód na moje serce. Bardzo się cieszę, że, że tutaj jest ta impreza.
I miło to słyszeć. Właśnie, co się z panią stało, jak pani nie było? Bo my wszyscy kojarzyliśmy panią z aktywnością w showbiznesie, a potem pani zniknęła. I czym się pani wtedy zajmowała?
To znaczy tak, moja decyzja o zniknięciu z show biznesu była świadoma w pewnym momencie, ponieważ bardzo mi zależało na tym, żeby mieć dziecko, a zbyt było duże zamieszania, ze względu na to, że potrzebowałam spokoju, to tak jakoś się fajnie ułożyło, że ja sobie trochę wyjechałam, popracowałam wtedy w Ukrainie i mimo trudności wielu udało mi się do, dojść do tego momentu, kiedy moje dziecko się pojawiło na świecie.
Mm.
Napisałam wtedy książkę, potem pandemia, a potem niestety wojna, która odciągnęła mnie od wszystkich moich znowuż e, planów, takich, które byłyby bardziej widoczne może w show biznesie. I powiem szczerze, od momentu, kiedy się zaczęła e, pełnoskalowa, to ja jeszcze nie wyszłam z fundacji. Ja mam oczywiście swoje firmy, swoje biznesy, muszę się utrzymywać i, i staram się działać na wielu frontach, ale najwięcej czasu zajmuje mi fundacja i dzisiaj nawet byłam właśnie na integracyjnym festynie, gdzie mamy dwieście dwadzieścia osób, których uczymy, integrujemy z Polską, wdrażamy, uczymy języka, historii.
Mm.
Także bardzo dużo mam takich zajęć, które są ważniejsze niż to, co ja bym chciała dzisiaj robić.
Mm.
Ale mam głęboką nadzieję, że też udaje mi się robić rzeczy ciekawe, na przykład wystawę w Watykanie. Ostatnio zrobiłam największego malarza ukraińskiego. Zdążyliśmy na ostatnią audiencję do papieża Franciszka. Więc dużo takich rzeczy, które kocham, robię przy okazji, ale już nie tak intensywnie może jak gwiazdy, które dzisiaj są czynne.
Mm. Mhm.
I, i im życzę oczywiście jak najlepiej, ale ja poczekam, mam nadzieję, najlepszy czas, bo strasznie mi smutno, że dzieje się to, co się dzieje za naszą granicą.
Właśnie, jak pani ocenia tę sytuację w Ukrainie, no, biorąc pod uwagę fakt, skąd pani pochodzi, a też no, zamiłowanie do narodu, który teraz no, jest w obliczu wojny?
No, sytuacja jest bardzo poważna i e, pomijając to, że Ukraińcy już od czternastego roku trzymają front, co jest naprawdę niebywałe, mm, bardzo, bardzo mi zależy na tym, żeby teraz świat jednak y, mocniej zareagował i powstrzymał próby e, agresora i wiadomo kogo, żeby drażnić i też atakować inne kraje, co się odbywa już na naszych oczach, a tak jakby widzę, że ten problem nie jest do końca ani uświadomiony, ani rozstrzygnięty oczywiście, bo to jest bardzo trudne, co, co dalej robić.
Mm. Mm. Mm.
Więc z jednej strony chciałabym zamazać obraz i powiedzieć, że nic się nie stało, w ogóle możemy spokojnie dalej żyć, ale nasza świadomość jest inna, tych, którzy dawno są na tym froncie i pomocowym, i każdym innym, że jednak to nie są żarty i trzeba poważnie o tym myśleć, trzeba się przygotowywać do różnych sytuacji, ale też najważniejsze, zapobiec temu, bo to jeszcze jest możliwe, ostatni dzwonek, także warto głośno o tym mówić, żeby świat nie spał.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Dokładnie. A jak pani zareagowała na te informacje, że niektórzy twierdzili, że nie rosyjskie drony pojawiły się w Polsce, ale ukraińskie i że to prowokacja?
To jest bardzo łatwe do sprawdzenia. Wiadomo, że to jest znowuż propaganda, ponieważ każdy dron jest śledzony, ja z tym żyję na co dzień.
Mm.
I kiedy drony wylatują z terytorium Rosji, ja już mam w swoich telefonach, radarach, wszystkich programach oficjalnych, które funkcjonują. Tak żyje cała Ukraina od lat, więc tutaj nie ma możliwości, żeby było inaczej. Jak ktoś jest po prostu niedouczony i próbuje e, wtórzyć propagandzie, no to tyle powtarzają, co jest po prostu głupotą.
Mm.
Tak jak wspominam, dość, to nie, nie trzeba być wojskowym, żeby się zainteresować i po prostu to śledzić.
Mm.
Dlatego też zachęcam do tego, żeby się interesować. Jak ktoś będzie potrzebował informacji, to, to właśnie lepiej, żebyśmy się tym zajmowali, niż po prostu odpierali takie głupie ataki. A już nie mówiąc, że po ludzku przykro na pewno tym, którzy tam tracą życie i codziennie bronią właściwie de facto granic całej Europy, żeby takie rzeczy po prostu czytać albo, albo słyszeć, więc y, chciałabym nawo- nawo- nawoływać do tego, żeby nie, się upewniać, co jest prawdą, przed tym jak um, nie wiem, jak można po trzech i pół roku patrzenia na to, co tam się odbywa, takie rzeczy wygadywać.
Mm. Mm.
No, są ludzie, którzy potrafią. Na szczęście ja takich znam mniej.
Mm. I to jest, y, właśnie taki optymistyczny akcent. Już przechodząc do ostatniego tematu, chciałbym jeszcze panią zapytać trochę, bo wielu widzów poznało panią właśnie jako żonę Cezarego Pazury. Teraz bardzo dużo się mówi o jego wizerunku jako aktora, właśnie jako osobowości medialnej. Jak pani to ocenia z perspektywy takiej profesjonalnej, zawodowej? Jak ocenia pani wizerunek właśnie pana Cezarego?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja się cieszę. Budowaliśmy razem wiele.
Mm.
Był czas, kiedy się spotkaliśmy, kiedy był w najmocniejszym kryzysie w swoim życiu. My myślę, że zrobiliśmy bardzo dużo razem.
Mm.
Teraz kontynuuję bardzo zasłużenie swoją karierę. Nie śledzę niestety aż tak bardzo, żeby się wypowiadać mm, jakoś głęboko i analizować, ale najważniejsze, że dla mnie zawsze ludzie odbierają, prawda?
Mm.
I myślę, że ludzie, którzy w showbiznesie pracują, pracują dla publiczności. Jak publiczność chce, wspiera, akceptuje, kupuje, to znaczy, że jest dobrze.
Mm.
Ja, ja się zawsze cieszę za każdego, tym bardziej za sukces właśnie Cezarego i, i tylko tyle mogę powiedzieć, nic więcej.
Mm. No super. A jak pani się udało właśnie tak rozstać z klasą i tak pięknie wypowiadać o no, byłym partnerze, byłym mężu?
A ja nie wyobrażam, jak ma być inaczej.
Mm.
To jest taka moja postawa życiowa i wierzę w to, że we własne gniazdo nie wolno pluć, a tam, gdzie się nie układa, to po prostu każdy decyduje.
Mm. Mm.
Ja zadecydowałam, skończyło się, podziękowałam, poszłam dalej, więc wierzę w to, że każdy, kto dojrzeje do tego, że tak jest lepiej, to będzie tak robił.
Mm.
Być może nie każdy po prostu jest e, świadom, że to jest tak e, budująca, e, jak to powiedzieć, e, no to teraz się zawiesiłam, to polskie słowo, znaczy to jest budujące, ale te, co to jest taka, o, te, może taka teoria, czy jak to powiedzieć, prawda, że rozstanie się z klasą tak naprawdę świadczy też o nas samych, więc ym, się szanujemy wzajemnie, to po co mamy robić inaczej.
No to jest budujące faktycznie, tak. A, aha. Mm. Mm.
Także tak, tak na to patrzę.
No to su To jest bardzo piękne, bardzo pani dziękuję. No i życzę udanego tutaj, y, udanej premiery Tańca z Gwiazdami.
Tak, ja też życzę wam e, udanych rozmów i pięknego zakończenia tej imprezy nam wszystkim, żebyśmy na zawsze pamiętali, że właśnie wspólnota to jest coś, co jest najważniejsze, bo, bo tylko razem ludzie budują coś pozytywnego, bo jak nas dzielą, to co robią teraz, to można doprowadzić naprawdę do, do poważnych problemów, ale widzę, że się nie damy. Dzisiaj już czuję, że jest tyle pozytywnych ludzi i to jest budujące.
<chuckles>
Dziękuję bardzo.